Witam wszystkich na podsumowaniu naszego sezonu dwa tysiące dziewiętnasty. A że jesteśmy w dwa tysiące dwudziestym, to od razu rozpoczniemy, nie? Słuchajcie, kilka słów dotyczących naszych zmagań w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Sędziowie wykonali wielką pracę, sędziując i oceniając prawie dwa tysiące sześćset startów. Mieliśmy trzy edycje Ołowia i Stali. Mieliśmy także cztery edycje Benchrestu. Powtórzę się tutaj mówiąc kolejny raz, ojcem Benchrestu Jurek Żok. Mieliśmy jeszcze no, C Z kontra Glock. Tutaj bardzo pomógł nam Michał Kacprzak z innego stowarzyszenia, z Salwy. Zawody mikołajkowe, bardzo fajne, zorganizowane przez Mariusza i Monikę, także oklaski dla nich. Mam nadzieję, że te wszystkie, te wszystkie zawody, te wszystkie edycje, które były, przeprowadzimy jeszcze raz w tym roku, jeszcze z większą ilością osób, jeszcze z większym zaangażowaniem i z lepszymi wynikami. Wchodzimy w wyniki pod, przy pistolecie dokładnym pod sto. Dynamika, dynamika to już są tysięczne, setne części sekundy, które, które nam tutaj, jakby to powiedzieć, dają wyniki. No a teraz przejdźmy do no, tego, na co każdy czeka, tak? Podsumowanie, rozdanie nagród. Miejsce szóste z ilością punktów dwa tysiące czterysta dwadzieścia dwa. Hubert Jaworski. Zapraszamy. Piąte, a to coraz szybciej idzie. Ale ominąłbym Adama Rowińskiego, który zdobył dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt trzy punkty. Nagroda voucher w wysokości czterysta złotych do sklepu Predator. Miejsce czwarte. Mariusz Rudnik. Zapraszamy. Wynik dwa tysiące osiemset, nie, dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć punktów. Trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej w, z wynikiem trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt osiem punktów Tomasz Plama-Plamowski. Drugie miejsce w klasyfikacji generalnej Grzegorz Tomczak, trzy tysiące czterysta siedem punktów.
Voucher w wysokości osiemset złotych do sklepu, do sklepu Kaliber.
Szanowni Państwo, no i pierwsze miejsce w klasyfikacji generalnej Daniel Golicki.
Nasze zawody charakteryzują się tym, że staramy się także nagrodzić, nagrodzić te osoby, które strzelają na przykład pistolety dokładne, dobrze strzelają dynamikę, bądź czują się lepiej na przykład w broni długiej. Klasyfikacja pistolet dwadzieścia pięć metrów. Szóste miejsce. Plamowski Tomasz. Piąte miejsce. Mariusz Rudnik. siedemset siedemdziesiąt jeden punktów. Czwarte miejsce. osiemset sześćdziesiąt jeden punktów. Hubert Jaworski. Trzecie miejsce. tysiąc sto siedem punktów. Adam Rowiński. Voucher na czterysta złotych do wykorzystania w sklepie magazyn uzbrojenia.
Następnym razem będzie lepiej. <laughs> Drugie miejsce, pistolety dwadzieścia pięć metrów, Daniel Golicki. Pierwsze miejsce, Grzegorz Tomczak.
Pistolet dynamiczny. Szóste miejsce. Hubert Jaworski. Miejsce piąte. Adam Rowiński. Czwarte miejsce. Mariusz Rudnik. Trzecie miejsce. Tomasz Plama-Plamowski. tysiąc sto trzy punkty. Gratulacje. Drugie miejsce. tysiąc sto osiemdziesiąt osiem punktów. Grzegorz Tomczak.
No i szanowni Państwo, pierwsze miejsce, pistolety dynamiczne, Daniel Golicki. Voucher o wartości sześćset złotych w sklepie Garant.
Kolejna klasyfikacja karabin strzelba. Szóste miejsce. Grzegorz Tomczak.
Piąte miejsce. Adam Rowiński. dwieście złotych na strzelnicę w Maryninie. Czwarte miejsce. Ten, co strzela z H K. Hubert Jaworski. Trzecie miejsce. Mariusz Rudnik. Zapraszamy. Fart, bo niedawno właśnie odebrał pozwolenie. Nareszcie. Oklaski dla kolegi. Drugie miejsce. No, to znowu on. Tomasz Plama-Plamowski. No ten sklep i voucher.
Tak Pierwsze miejsce Daniel Golicki i voucher sześćset złotych w sklepie Gun Center.
Mili Państwo, tym, tą klasyfikacją zakończyliśmy, zakończyliśmy tutaj tą oficjalną wersję, klasyfikację, którą mieliśmy. Mamy jeszcze kilka niespodzianek dla osób, które się u nas no, angażują w działalność. Zaczynamy od sędziów, bo to są jednak zawody, które, które od nich wymagają bardzo dużo uwagi, poświęcenia. I prosiłbym tutaj o wystąpienie Mariusz Szewczyk, Artur Szmajkowski, Tomasz Plama-Plamowski, Grzegorz Tomczak i Hubert Jaworski. Zapraszam. Nasze grono sędziowskie. Ale głośniej, bo to oni w następnym sezonie będą nas oceniać, tak? Mamy tutaj także, no, upominek dla naszej najlepszej księgowej. Zapraszamy. Trzy? Dobra. Sędziowie to jedno, księgowa ważna rzecz, kasiurę liczy, ale też chciałbym podziękować osobom, które zaangażowały się w pracę, tak? Mariusz Kielczyk, zapraszam. Maciej Drzewiecki, Jurek Żuk, Paweł Żuk, Arek Obłuski i Marcin Barankiewicz. Kolejna rzecz. Chciałbym podziękować także za wspaniały catering, ogarnianie spraw organizacyjnych. Zawsze są, zawsze są u nas na, jakby to powiedzieć, prośbę, tak? Mariusz Rudnik i Monika Małecka. Zapraszam. Voucher w wysokości dwieście złotych.
Chcieliśmy uhonorować kobiety, które brały u nas udział w zawodach. Trzy najlepsze. Najlepszą okazała się pani Agnieszka, ale dzisiaj jej nie ma. Zapraszam panią Magdę i pani Monika. Zapraszam. Mili Państwo, z naszej strony chciałbym jeszcze podziękować naszym sponsorom takimi naszymi gadżetami, tak, żeby o nas tam gdzieś ciepło, ciepło pomyśleli, żeby gdzieś postawić, żeby popatrzeć i pomyśleć, banda wariatów, po prostu z nich potrafią się trochę pobawić, trochę postrzelać. I mamy nadzieję, że ta współpraca nadal będzie się nam dobrze układać. Zapraszam panowie i bardzo dziękuję za to, że byliście z nami przez cały rok. Mam nadzieję, że w tych kubeczkach kawka będzie smakowała. Proponuję polać do tych kieliszków co nieco i żebyśmy wypili za ten stary sezon, który był bardzo udany, i za ten nowy, aby był jeszcze lepszy. Dziękuję bardzo.